No, kurde, no, tak, tak. No, tak, tak. Już kombinują. Słuchajcie, otóż nie słuchajcie tego radia. Wiecie, jak ono się nazywa? Radio SK. Otóż tam <clears throat> jest taki Szymon Majewski. On, zobaczycie, co on wam zrobi z waszymi głowami. On wam namiesza w głowie, namiesza wam w głowach. On wam namiesza w głowach, zobaczycie. Będziecie mieli schizofrenię, będziecie mieli schizofrenię. Zobaczycie, będziecie mieli inne choroby psychiczne, zachorujecie, będziecie szaleć, będziecie chodzić nago, będziecie chodzić, będziecie rzucać się pod trajsegę. Zobaczycie. Ja wam proponuję, otóż, moi drodzy, słuchajcie inne radia. Radio. Jakie to radio? RMF FM, Radio Maryja. Tak, takie radia, a nie SK, o której właśnie myślałem, że a to tak, to właśnie, no tak. Nie słuchajcie radia SK, ani też tej takiej telewizji SK. Tamte te programy są naprawdę straszne. Naprawdę straszne, jakieś teledyski, które naprawdę jakieś takie szybkie dźwięki, jakieś pomieszane wszystko takie, naprawdę to jest coś strasznego. Nie wolno tego słuchać i to wam oczywiście mówię. Ja jestem wierzący, ja mam Jezusa, proszę bardzo. O, to jest mój Jezus. Jezus wcale nie jest zboczony, on jest normalny. I on sobie, zobaczcie, jak on fajnie wygląda, no. Proszę bardzo. I to musicie tak właśnie się modlić do takiego Jezusa, słuchać Radia Radia Maryja. Niepokalanów nie wolno słuchać, Niepokalanów nie. Tylko Maryja, Radio Maryja i radio, oczywiście Radio FM. No i tylko tak, no i tylko tak oczywiście, to nie do myślenia, żebyście wy, młodzież, słuchała takich rzeczy jak SK i słuchaliście tego Szymona Majewskiego, który, tak jak wcześniej wspominałem, namiesza wam w głowach, tak, tak.